Jestem właśnie przed kolejną sesją Rady Miejskiej. Przyjechałem nieco wcześniej, bo tak mi się dzień ułożył. Przeglądam materiały i sobie myślę, co tu ma być. Dziś zapowiada się luźna sesja. Bez większych niespodzianek. Z ciekawszych rzeczy jest to, że będzie wyznaczony termin wyborów do rad osiedlowych. Tak się składa, że jestem przewodniczącym jednej rady osiedla, więc w jakiś sposób ta uchwała mnie też dotyczy. Kończy się więc kadencja Rady Osiedlowej. Będziemy jako mieszkańcy wybierać zarząd rad osiedlowych na kolejną kadencję. Z ciekawszych rzeczy ma być też dzisiaj nowy system do głosowania. Jakieś tablety, jakieś rzeczy. Nowość, podobno XXI wiek. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak ten system się sprawuje, ile on kosztował i jak to nam pomoże jako radnym w sprawowaniu swoich funkcji. Ja lecę na sesję. Do zobaczenia.